Zwycięstwo graczy, upadek brytyjskiego gamedevu i jeszcze więcej informacji. Zapraszam do niecodziennika. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia, dalej dołączenia do Discorda, Patronite'a. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Moi drodzy, dopiero wracam <laughs> do, jakkolwiek by to nie nazwać, formy. Miałem styra na gardło przez 3 dni, byłem w stanie nic powiedzieć. Będę powolutku nadrabiał wszystkie informacje w miarę szybkimi podsumowaniami. Jeszcze mi się psuje tutaj w paru momentach sprzęt, bo mi coś, nowa wersja OBS-a nie współpracuje ze Stream Deckiem, także będziecie słychać jakieś klikanie od skrótów klawiaturowych. Tak więc no, powrót tutaj z choróbska nie idzie najszybciej i najsprawniej, natomiast postaram się przedstawić Wam jakieś informacje ze świata, a więc w takim razie najnowszy przegląd wiadomości w pierwszej kolejności. Gracze zwyciężyli, to już pewnie wiecie, że ten paywall, który był związany z The Masquerade, Vampire The Masquerade Bloodlines 2 i klany Lasombra i Toreador, były za płatnym DLC, które pierwotnie właśnie miały być dostępne za prawie $22 w ramach edycji premium za $90, no i będą jednak w podstawowej wersji gry, czyli zgodnie właśnie z tym, co gracze oczekiwali. Kontrowersje wybuchły, gdy gracze dowiedzieli się, że z 6 dostępnych klanów te dwa będą zablokowane za dodatkową opłatą. Paradox oczywiście tłumaczył decyzję z kwestiami biznesowymi, bo pamiętajcie, że w takich przypadkach za takie decyzje odpowiada wydawca, a nie deweloper, więc Chinese Room tutaj nie miał nic do gadania. No niestety tak to wygląda. No i później oczywiście były wielkie, wielkie protesty graczy. Marco Burnham, wiceprezes wykonawczy White Wolf i producent wykonawczy Bloodlines 2, w najnowszym zwiastunie przedstawiającym zawartość gry przyznał, że dziękują naszej społeczności za szczere opinie i tutaj widać, że po prostu bardzo mocny odzew społeczności swojej zrobił. W ramach nowej struktury wydawniczej edycja Deluxe będzie zawierać podstawową wersję, podstawową grę i pakiet kosmetyczny, podczas gdy edycja premium obejmie grę bazową i przepustkę na dodatki, w tym Santa Monica Memories, Loose Cannon i Flower in the Flame. Dodatki fabularne będą wydane w drugim, trzecim kwartale 2026 roku, więc no jednak odpowiednie sygnalizowanie wydawcom swoje zadziałało, tak więc tutaj gracze faktycznie zwyciężyli, sygnalizując odpowiednio i też grożąc tak naprawdę no, swoimi portfelami tutaj, żeby jednak zmienić tą decyzję i akurat to jest malutkie zwycięstwo w stosunku do wielu różnych rzeczy, które wydawcy robią, no ale to jest zawsze jakieś i myślę, że warto tak częściej sygnalizować, żeby właśnie wydawcy zmieniali swoje decyzje, bo tylko pieniądze są w stanie ich nakłonić do pewnych decyzji związanych między innymi z optymalizacją, z edycjami premierowymi, premium, przedpremierowymi, Advanced Access i tak dalej, i tak dalej. Im bardziej będziecie tutaj, drodzy gracze, i będziemy tutaj sygnalizować wydawcom, że nie godzimy się na pewne działania, tym mniej ich po prostu będzie. Następnie Brytyjski gamedev upada. Brytyjskie Stowarzyszenie Branżowe TIGA wzywa rząd do znacznego zwiększenia ulg podatkowych dla sektora gier wideo, argumentując, że obecne wsparcie jest niewystarczające w obliczu globalnej konkurencji. Według danych TIGA brytyjski przemysł gier odnotował spadek zatrudnienia o 3% między 2020 a 2024, podczas gdy konkurencyjne rynki rozwijały się dynamicznie. Francja zwiększyła zatrudnienie o 16%, Kanada o 23%, Niemcy 24% w tym samym okresie. Obecnie Wielka Brytania zajmuje szóste miejsce w globalnym rankingu produkcji gier za Stanami Zjednoczonymi, Chinami, Japonią, Koreą Południową i Kanadą. To jeszcze pragnę zauważyć, że Wielka Brytania aktualnie jest największym rynkiem game devowym, czy największym biznesem, jeżeli chodzi o game dev w Europie. Później jest jeszcze Francja, Szwecja, Niemcy i my. Tak więc jeszcze tam zapomniałem, ktoś jest jeszcze po drodze, wybaczcie, ale generalnie tak, Wielka Brytania jest tym największym rynkiem, natomiast no właśnie te wartości będą przetasowane za niedługo najprawdopodobniej. TIGA proponuje zwiększenie ulgi podatkowej Games Tax Relief z obecnych 25-20% do 32% dla wszystkich kwalifikujących się wydatków. Dodatkowo organizacja postuluje wprowadzenie 5% wsparcia dla gier wykorzystujących brytyjską własność intelektualną i kolejne 5% dla produkcji utworzonych poza Londynem i południowo-wschodnią Anglią. Maksymalna ulga mogłaby wynieść 42%. Tak, zaznaczę tylko, że polski game dev nie ma żadnych ulg. Ma co najwyżej pewne programy wsparcia, akceleratory, inkubatory, NCBIR, CRPK i tego typu rzeczy. Natomiast właśnie taka ulga podatkowa, czy nawet zwolnienie po prostu przez pewien czas, zwłaszcza dla młodych przedsiębiorstw, zwolnienie przez pewien czas konieczności płacenia ZUS-u dla pracowników po to, żeby można było ich zatrudnić na umowę o pracę, byłoby naprawdę wskazane. Natomiast no, ewidentnie tutaj lepiej przelewać te środki tak, żeby te największe firmy zyskiwały najwięcej, bo tak naprawdę te wszystkie wnioski i konkursy o dotacje to zazwyczaj jest festiwal dobrze wypełnionych wniosków, a nie wsparcia dla na przykład mniejszych studiów, które miałyby szansę jakoś wybić się na rynku, tylko to wszystko zgarniają ci najwięksi. Natomiast no tutaj ewidentnie Wielka Brytania podchodzi do tego lepiej, przez to przez lata tak naprawdę się znacznie bardziej rozwijała. Dopiero teraz zalicza taką czkawkę, ale tak naprawdę te właśnie ulgi podatkowe długi czas budowały potęgę Wielkiej Brytanii jako producenta gier wideo w Europie. Ponadto Richard Wilson, CEO TIGA, podkreśla, że proponowane zmiany mogą przynieść wzrost zatrudnienia o 14,7% do 2029, generując 2,5 tysiąca nowych miejsc pracy bezpośrednio w branży i ponad 3,5 w sektorach powiązanych. Inwestycje wzrosłyby o 331 milionów funtów, a wpływy podatkowe o kolejne 151 milionów w ciągu 5 lat. No to tak patrząc na to, że mówi się tutaj o 2,5 tysiąca nowych miejsc pracy, o ile dobrze pamiętam, to Sumo Digital liczyło 2000 miejsc pracy niecałe i zredukowali się o ponad 1000 miejsc, także to raczej chodzi o uzupełnienie pewnej dziury, którą Sumo samo poczyniło.
dokonując pewnych dyskusyjnych decyzji biznesowych, ale to jest już poza, że tak powiem, moim zasięgiem i objęte jest NDA, tak więc tyle w tym temacie. Idąc dalej, naprawdę nie używamy AI. Rich Lambert, dyrektor studia ZeniMax Online Studios należącego do Microsoftu, w wywiadzie dla GameIndustry.biz stwierdził, że zespół odpowiedzialny za The Elder Scrolls Online naprawdę nie używa generatywnej sztucznej inteligencji. To kolejne studio pod skrzydłami Microsoftu, które publicznie odnosi się do domniemanego wymuszenia korzystania AI w ramach właśnie Microsoftu. Lambert przyznał, że studio przejrzało się możliwością oferowaną przez AI, szczególnie w kontekście wielkiego nacisku Microsoftu na sztuczną inteligencję, i sam dyrektor wykorzystuje narzędzia AI do podsumowania spotkań i organizacji skrzynki odbiorczej i komentując, ale nie mamy tego za dużo w tej chwili. Tak więc, jak widzicie, znowu to szumne AI, które ma wyprzeć deweloperów, tak naprawdę nie przydaje się do zbyt wielu rzeczy i o tym już też wielokrotnie mówiłem, że jest parę obszarów, w których jak najbardziej AI się przydaje już w tym momencie. Natomiast no, nie do końca w takiej przestrzeni, w której wszyscy zapowiadają, że faktycznie jest użyteczny i nie w takiej przestrzeni, jakiej korporacje by chciały, także to też nie jest tak entuzjastyczne, jakby wszyscy chcieli reklamować. Według raportów Business Insider Microsoft miał narzucić swoim spółkom zależnym obowiązek wykorzystania AI, dążąc do osiągnięcia 70-80% dziennego użycia, jednak praktyka w studiach Xbox Game Studios wygląda zupełnie odmiennie. Anonimowe źródła z King, studia odpowiedzialnego za Candy Crush, donoszą o niskiej adopcji AI poza czatem GPT. Mimo wcześniejszych raportów o zastępowaniu zwolnionych pracowników narzędziami AI, Guillaume Provost z Compulsion Games podczas Gamescom Latam stwierdził, że Microsoft nie wymaga od zespołu First Party wykorzystania tej technologii, podkreślając, że DNA naszego studia to ręcznie tworzone rzeczy i sprawianie, by sprawiały wrażenie, że są ręcznie robione, to wymaga dużo manualnej pracy, takie masło maślane. No generalnie chodzi o to, że no, pracą rąk ludzkich jednak dostajemy ten element artyzmu, który akurat w przypadku Compulsion ciężko im odmówić, patrząc chociażby na South of Midnight. Co prawda przydałby się tam lepszy gameplay design i lepszy combat, natomiast no, artystycznie ta gra jest faktycznie fenomenalna, moim zdaniem przynajmniej. Co prawda tam inne rzeczy nie stykły, no ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Sceptycyzm wobec generatywnej sztucznej inteligencji rośnie wśród profesjonalnych deweloperów, podczas gdy Microsoft kontynuuje swoje plany integracji, przenosząc właśnie środki z Xbox Game Studios na właśnie AI, przez co były ostatnio zwolnienia. Natomiast wciąż Ten pociąg w tą stronę nie do końca jedzie zbyt dobrze, dlatego, bo właśnie AI na tym etapie jeszcze nie jest tak przydatne, jakby chcieli to możnowładcy korporacyjni. Jest przydatne, żeby nie było i nie uciekniemy od tego, że trzeba nauczyć się z tego korzystać, absolutnie. I tutaj jakby odmawianie tego to jest wypieranie rzeczywistości też, także żeby to nie było. Natomiast jest wiele obszarów, w których AI mogłoby pomóc, a nie jest do tego jeszcze zaprojektowane, bo korporacje cisną rozwój AI zupełnie w innym kierunku niż potrzebują tego deweloperzy. Gdy w końcu ten punkt styku nastąpi i ten kierunek rozwoju będzie na zasadzie korporacje zapytają, ej deweloperzy, ej artyści, czego byście potrzebowali i do tego wam wytrenujemy modele albo skalibrujemy narzędzia, to wtedy będzie to działało lepiej. Natomiast na razie to jest takie próba zrobienia konkurencji zamiast współpracy i niestety to też nie będzie miało zbyt dobrych efektów. Następnie Skate z problemami. Według najnowszej analizy firmy badawczej Wednesday nadchodząca gra już w sumie tam wyszła, tak, bo to jest trochę stary news, także już przepraszam z góry. Tutaj będzie miała poważny problem w dniu premiery i to faktycznie widać, że tak powiem, że są te problemy i to nie tylko ze względu na niskie zainteresowanie społeczności, ale szczerze powiedziawszy, jakby popatrzyłem na te materiały na starcie, to tam jeszcze wiele brakuje postaranka, miłości w ogóle. Tak więc ja się nie dziwię, że ta gra może mieć bardzo słabą sprzedaż i w ciągu chociażby, to patrząc też na media społecznościowe, no ludzie nie byli specjalnie pozytywnie nastawieni do gry. W ciągu ostatnich 12 miesięcy kanał YouTube Skate zyskał zaledwie 60 tysięcy nowych subskrybentów, co stanowi zaledwie 5% wzrostu obserwujących chociażby całe EA Sports FC. Na platformie TikTok wygenerowano niecałe 19 milionów wyświetleń, podczas gdy FC osiągnął 924 miliony. No generalnie tutaj jakby to jest materiał przed, w sensie ten artykuł to jest przed tą premierą, tam early accessową i tak dalej i już zapowiadali, że wtedy będą mieli problemy i myślałem, że akurat tam powiedzmy ta trakcja z mediów społecznościowych to jest pół bidy, natomiast się okazuje, że sama gra jest bidna, także to jest ten problem, że jest tam dużo niedostatków, widać, że to jest nastawienie na model gry usługi, nie do końca chyba o to też graczom chodziło, patrząc po prostu na to, co dostali ostatecznie na tą premierę, w sumie chyba dalej early accessową. Tak więc idąc dalej, specyfika japońskich graczy. Kanadyjskie studio Cold Blood Incorporated, twórca nadchodzącej gry Neverway, zdecydowało się na nietypową strategię marketingową, koncentrując swoje wysiłki promocyjne na rynku japońskim. Decyzja ta, jak wyjaśniają deweloperzy, wynika z unikalnych cech japońskiej społeczności graczy i specyfiki rynku mediów. Pedro Medeiros, dyrektor gry i były artysta pikselowy, jeżeli chodzi o Celeste, to jest dość taka solidna gra Metroidvaniowa. Wraz z zespołem wybrał Japonię na miejsce pierwszej publicznej prezentacji podczas BitSummit Tokyo. Wybór ten nie był przypadkowy. Studio dostrzegło w japońskich graczach wartościową grupę odbiorców. Heidi Motta, CEO Cold Blood, podkreślał kulturową specyfikę japońskiego rynku. I tutaj cytat: mogłam zaobserwować, że Japonia kulturowo lubi, gdy poświęca się jej odpowiednią uwagę. Ludzie stają się bardziej pasjonatami rzeczy, więc jeżeli włożysz dużo uwagi i miłości oraz prezentujesz to dla nich, wydają się zwracać na ciebie większą uwagę. To jest fakt, że każdy rynek czy każdy region świata ma swoją specyfikę, ale faktem jest, że tak jak na przykład Chiny wymagają odniesienia się kulturowego, dobrego mówienia o ich kulturze i też dobrego wykonania technicznego, tak żeby gra działała na słabszych komputerach, bo inaczej ludzie są w stanie zjeść po prostu na śniadanie, że tak powiem, wydany produkt, który będzie miał pewne wybrakowania w tych kategoriach. Tak właśnie japońscy gracze też wymagają odpowiednio skrojonego podejścia. Chociażby jednym z takich ciekawszych rzeczy, jedna z tych ciekawszych rzeczy, która wynika właśnie akurat jeżeli chodzi o rynek lokalizacyjny, to jest to, że dystrybuując grę do Korei, Japonii, Chin i Tajlandii, trzeba przetłumaczyć nie tylko teksty w grze, ale też chociażby logo gry, żeby używało znaków z danego regionu, co nie jest konieczne na przykład w przypadku rynku amerykańskiego, czy w ogóle Ameryki Południowej, czy też rynku europejskiego. Tutaj możemy mieć ten sam jeden, powiedzmy, angielski tytuł, natomiast w momencie, kiedy wydajemy grę właśnie w Azji, no to tutaj to podejście takie bardzo skrojone pod dany region jest bardziej wymagane na przykład. No i to też ta inwestycja akurat bardzo się opłaca, więc też na przykład trzeba mieć duże postaranie i uwagę względem tłumaczenia w danym języku, co już też na przykład odbiło się w przypadku Hollow Knight Silksong. No i studio tutaj, jeżeli chodzi właśnie jeszcze o to podejście, zauważyło fundamentalne różnice w podejściu japońskich graczy, podczas gdy zachodni rynek jest bardziej zmienny i napędzany przez influencerów. Japoński krajobraz medialny wciąż opiera się na tradycyjnych magazynach i serwisach internetowych, ale także na właśnie konferencjach, które mają miejsce jakby w realu, tak? I mamy tutaj kolejny cytat. Jeżeli przedstawisz japońskiej publiczności dobry, dobrze wykonany produkt, zwrócą na ciebie uwagę. Wyjaśnia Motta, chcemy, aby nasza baza fanów i społeczność była z nami długoterminowa, a japońscy gracze pozostaną z tobą i docenią twoją pracę. To jest to, czego potrzebujemy jako deweloperzy, podczas gdy na zachodzie jest inaczej, jest nieco bardziej podchwytliwie. Zespół przygotował specjalny trailer dostosowany do japońskiego rynku i zapewnił dodatkowe demo przy współpracy z firmą 8-4.
Dodatkowo materiały marketingowe zostały przetłumaczone na dodatkowe języki, co pozwala zespołowi na elastyczne reagowanie na zainteresowanie z różnych regionów. Poza tym jest bardzo istotne teraz, żeby jak najbardziej regionalizować właśnie lokalizację i jednak im więcej tłumaczeń, tym lepiej. To też jest znowu otwarcie dla inwestowania w firmy, które tłumaczą, z czego no właśnie mniejsi twórcy muszą bardzo rozważnie patrzeć na to, na co opłaci się tłumaczyć, dlatego bo no tłumaczenia są bardzo drogie, potrafią zażreć masę budżetu, no chyba że się wykorzystuje AI, ale znowu w momencie, kiedy się go dobrze nie przypilnuje, dostaniemy z tego masę źle zrobionego tłumaczenia, a to jest jeszcze gorsze niż w ogóle brak tłumaczenia, więc tym samym to są takie rozterki właśnie mniejszych zespołów. Generalnie doświadczenia Cold Blood Incorporated podkreślają znaczenie zrozumienia i szacunku dla lokalnych rynków. Studio zauważyło, że feedback od japońskich graczy był bardziej szczegółowy i konstruktywny, co przypisują wysiłkowi włożonemu w przygotowane demo i pokazanie, że ci gracze są dla nich ważni. Ta strategia może stanowić cenną lekcję dla innych niezależnych deweloperów szukających sposobów na wyróżnienie się w coraz bardziej zatłoczonym krajobrazie gier właśnie mniejszych, bo tutaj znowu używają indie, tylko że no to akurat Cold Blood nie jest indie do końca, bo ma wydawcę, no ale w każdym razie tak, istotnym jest to, żeby odpowiednio trafić do grupy docelowej, wiedzieć, dla kogo się robi daną grę i wtedy uderzać właśnie w ten region i w różnych, powiedzmy, segmentach różnie się to robi, albo przez influencerów, albo przez właśnie prasę tradycyjną, czy inne media właśnie skrojone pod danego odbiorcę, także jest to zagadnienie dość złożone i o tym też ostatecznie trzeba będzie zrobić materiał, bo sam jestem właśnie w procesie chociażby analiz rynku w tym zakresie po to, żeby jeszcze lepiej sprzedać swoją grę. Tak więc to będzie ciekawe też, myślę, doświadczenie. I jeszcze na koniec rebranding GDC, Game Developers Conference, jedno z najważniejszych wydarzeń w branży gier wideo co roku przechodzi znaczący rebranding. Czy znaczący, może nie, ale organizatorzy ogłosili, że coroczna konferencja będzie znana teraz jako GDC Festival of Gaming. Kolejna edycja odbędzie się w San Francisco w dniach 9-13 marca 2026. W komunikacie opublikowanym w mediach społecznościowych organizatorzy wyjaśnili powody zmian. Krajobraz się zmienił, budżety są bardziej napięte, uwaga jest rozproszona, odkrywanie jest trudniejsze niż kiedykolwiek. Nowe technologie i narzędzia na nowo zdefiniowały, kto może tworzyć. Nasza społeczność potrzebuje więcej połączeń, widoczności i wsparcia. Przez to też prawdopodobnie będzie to przejście z konferencji tylko dla deweloperów, czyli powiedzmy business to business na business to client, czyli prawdopodobnie właśnie będzie też segment GDC, który będzie też stricte dla graczy, co też może odświeżyć, powiedzmy, tutaj kwestię tego, czy takie właśnie konferencje na żywo będą pozytywnie wpływały na to, jak będą postrzegane gry, jak po prostu nowe tytuły zyskają trakcję, jak będzie w ogóle wyglądała promocja tego typu gier, czy znowu Geoff Keighley dorwie kolejną konferencję, na której będzie robił jakąś prezentację. Zobaczymy już niedługo. Organizatorzy zapowiadają, że wydarzenie w 2026 będzie największe w historii z ponad 1000 prelegentów, 725 sesji, 400 wystawców. Spodziewane jest przyciągnięcie 30 tysięcy użytkowników. Po 30 latach działalności wprowadza się nową strukturę biletów, zastępując dotychczasowy All Access nowym Festival Pass, który będzie dostępny w dramatycznie niższej cenie, czyli Festival Pass, więc prawdopodobnie właśnie z osobno od wchodzenia na konferencję będzie ta część wystawowa, więc tym bardziej to jest taka sugestia, że prawdopodobnie to będzie też właśnie nie tylko dla deweloperów i być może to będzie po prostu wejście na wydarzenie imprezy minus same konferencje, co też pozwoli na przykład ludziom, którzy będą chcieli bardziej zrobić biznes niż cokolwiek innego, być właśnie na takim wydarzeniu. GDC Festival of Gaming, tutaj znowu mamy cytat. To miejsce, gdzie cały ekosystem B2B branży spotyka się, by uczyć, łączyć, współpracować i świętować. Jeżeli sprawia, że gry się dzieją, witaj w domu. Głosi nowa wizja wydarzenia. Rebranding odzwierciedla ewolucję konferencji od wydarzenia stricte deweloperskiego do szerszego festiwalu obejmującego wszystkie aspekty tworzenia i publikowania. No, czyli tak nie mówią wprost, ale no to jest raczej sugestia tego, że będziemy mieli sekcję kliencką po prostu. Cóż, to wszystko w tym materiale. Będzie jeszcze parę, w zasadzie teraz postaram się tak wrzucać, żeby był dziennie przynajmniej jeden. Będzie tego trochę nadrabianie, natomiast postaram się, żeby to były materiały krótkie, zwięzłe i tak, żebym nie skończył kompletnie swojego gardła. Tak więc zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie, w ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.